Witajcie, tutaj pierwszy odcinek Zagrajmy w Minecraft YogBox. Yy, wiem, że nie było dużo odcinków, sorry za to, ale co poradzę. Mm, No nie mogłem po prostu, przepraszam bardzo. Okej. No i żeby wam to wynagrodzić, pogramy sobie na YogBoxie. Lol, co to jest za... Lol, gdzie ty? Dobra, może być. Stworzyłem nowy świat, nic nie robiłem. Jak widzimy, od razu dostajemy na start itemki. Yy, czekajcie. No i jak mamy taką... tego YogBoxa, yy, mamy miecz, naciskamy przycisk R i wybieramy sobie nożyk do rzucania, mieczyk czy duży mieczyk. Ja wybieram sobie taki. Nie wiem czemu lubię takie. I pod przyciskiem R możemy sobie go ulepszać. Jak widzimy, tutaj wyskoczyła nam informacja, że potrzebujemy jednego levela, żeby zenchantować go. Więc za chwilę zbijemy kogoś, pobijemy go na jabłuszko. Jabłuszko, no. Yy, I będziemy, no, później szukać swojego chatki. Dobra. Jak się spawnujemy, to jest zawsze takie coś, zawsze na YogBoxie, a to zawsze. Nie ma wyjątków. Yy, to jest taka mm, yy, jakby świątynia, gdzie są napisane kto gdzie stworzył, na przykład Freon czterdzieści jeden Donor, on Donor, Donor i tako. Yy, I tutaj mamy taką podłogę, którą będziemy mogli później sobie rozwalić, ale to dopiero później. Fajny podatek, bo mamy później dużo strasznie żelaza i mamy wszystko sweetaśnie. Dobra, to ograbię trochę z tego. No już mi trochę spada głodu, aj. O. O. Okej. A ty co? No i głód mnie złapał. Ty, ty, ty się nie patrz. Dobra, i widzimy, za chwilę pójdzie nam pierwszy level. Okej, mamy pierwszy level. Bierzemy na ten mieczyk. Naciskamy R, level up i dodajemy sobie w co chcemy. Ja dodaję na damage, bo będę więcej zadawał. Hmm, dobra. Jeżeli chcecie tego tekstur packa, to jest akcja Super Default. Hmm, tak, no. To jest taki tekstur pack, y, tylko itemsy nam zmienia i chyba niektóre bloki.
No i jedzenie też. O, jest krokodyl tutaj goni kogoś. My go zabijemy, bo jest z niego skóra, a <clears throat> z tej skóry dropi nam. No, dropi nam skóra, z której możemy zrobić później zbroję. Dobra, pada nam trochę jedzenka. O, akurat się nie zatruliśmy. Jest! Ale fuks teraz nam się trafił. O ty nie. Sio. Ona nas zatruwa, jak wyjdziemy do wody i ona bardzo to wie, że mnie nie lubi. To przerobimy to. To mamy staki trzydzieści dwa. Okej. Nagramy jeszcze odcinki oczywiście z innej serii, jeżeli będzie chociaż trzy łapki pod moim filmikiem. Jeżeli będziecie chcieli oczywiście. Bo mi pasuje. Mi pasuje i na tym, i na tym grać. Okej. Postawię, zrobię sobie kill off. Od razu cały set najlepiej. Ale miecza nie musimy, bo on nam się nigdy nie kończy. Właśnie to jest jego zaletą. Okej, więc to tu idzie. Mhm, bierzemy. Mm, tutaj nie ma. Oj, napiszcie, czy chcecie jeszcze Terraria Multiplayer, bo tam nie było dużo odcinków strasznie. I sam nie wiem. A ile jeszcze musimy... A, drugi level. A to możemy te delfiny pozabijać. O ty, ty mnie bijesz. Au. O, jeszcze jak widzicie na start mamy trzy serduszka. Im większy level będziemy mieli, tym więcej serduszek. Chyba na dziewięćdziesiątym czy osiemdziesiątym poziomie będziemy mieli mm, dopiero tak podstawowo mamy chyba dziesięć serduszek mamy podstawowo, tak myślę. Chyba. No to będziemy później mieć dwadzieścia. No co ja tak dedam, no? A kurczak mój. Ty, oddawaj mojego kurczaka. I na minimapce widzimy, jakie moby są groźne. Ty, ja ci zaraz dam. Nie. No chodź ty tu, koksu taki. Ciekawe, jak poradzisz sobie na lądzie. O, o, dedła. O, i rybkę mamy. A chociaż mamy full jedzonka. I... Oto ty mnie zabiłeś. Coś mam cztery dirt. Dobra, tutaj mamy... Ty... Mm. Mm.
Mm. Mm. Mm. O, nie, dobra. Sio. Nie. No i trudno jest trochę na tym YogBoxie, ale jak zginiemy, to nie tracimy item, yy, rzeczy, itemsów, czy jak tam zależy. Węgiel. I poza odcinkami nie będę nic kompletnie robił. No chyba że zbuduję coś, czego nie dokończyłem. Ale to pewnie rzadko będzie, bo wszystko będę robił na odcinkach. Hmm. Chyba zamieszkamy gdzieś tutaj, musimy poszukać tych owiec głupich, żeby zrobić łóżko. Może odpowiem tak skrócenie takie mody, które znam oczywiście w YogBoxie. Jednym z nich jest chyba Starting Inventory, chyba. Drugą jest Crafting, a jeszcze opowiem może, co oni robią. Starting Inventory, że dostajemy od razu, jak się zespełnimy, całe E Q z drewna i zbroję. Ym. O, fajnie, mamy nowe różne rzeczy. Są owce. Jelonek. Fail. Nie je. Ty, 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 ty taki... Ty, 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 ty nie bądź taki koks. Jednorożec. Ciekawe, co z niego dropi. Ty stój. O nic. No nie. Siedź tu. No dobra. Zabijemy te owce. Mamy już dwie wełny, jeszcze jedna. Nie zależy od koloru. Możemy nawet z trzech różnych wełn zrobić i tak wyjdzie niebieskie. No, stój. O, widzimy, nam się damage zwiększa. I tutaj doda-, dodaje nam nowe możliwości. Jak będziemy mieć chyba broń na poziomie piątym, to nam się tutaj odblokuje i będziemy mogli sobie wziąć. Ja zawsze biorę najpierw fire, później sharpness. Bo wiemy, że jak zabijemy krowę albo dajmy świnię, to od razu nam wypadnie taka już upieczona. No i właśnie to będzie oszczędzanie. Trochę I furnace'a nie będzie... Boże, furnace. Nie będzie trzeba robić pieca i nie będzie trzeba już węgla marnować. Widzimy tutaj kotki biją moje kurczaczki. Niedobry kot. Sio, kiś. Kiś ogórki. Okej, tutaj mam jedno. Um, a ty znowu tutaj, ty, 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 bo ty tutaj się nie kręć. Uciekaj. Ty, ty, ty go nie, bo to ja go mam bić. Jaki głupi kot. Mam już siedem tych chickensów. A po co nam te jajka głupie? Łap. Stój. Usiądź. Który potrzebuje? Czwarty. Hm, niedługo. Możemy już blokować. Taką mamy teraz y, nową ach, nową moc. Tak mogę. Nie wiem, moc, coś. No, możemy blokować. Na takim nożu do rzucania chyba nie ma w ogóle. No, no nie wiem, bo jeszcze nigdy go nie brałem, ale dagger, no to jest taki mały nożyk. Hmm. Chyba ten odcinek będzie krótki, więc do zobaczenia. W... Yy, słonko wasz zachodzi, yy, nasz filmik się kończy, więc do zobaczenia. Łajku, lajkujcie, subskrybujcie i cześć!